Siemaneczko, z tej strony Jasiu Mączkowski i dziś postaram się nauczyć Was inwarda. Inward jest bardzo efektowną sztuczką, którą w odróżnieniu od większości trików wymaga użycia trochę więcej siły. Polega on na wykopaniu podestu za nasze plecy i jednoczesnym zakręceniu kierownicą nad naszą głową, tak by podest mógł spokojnie wrócić z powrotem pod nasze nogi. Wydaje się skomplikowane, ale jeśli dobrze go wyczujecie, to zobaczycie, że to nic trudnego. Jeśli jeździcie goofy, to inwarda powinniście kręcić z prawej strony, a jeśli wasz styl to regular, inward powinien być z lewej strony. To właśnie on odpowiada za płynność i wygląd tego triku oraz naszą kontrolę podczas lotu. Dlatego opanowanie go do perfekcji jest obowiązkowe. Kiedy podest znajduje się za naszymi plecami, robimy pół X-upa. Następnie, kiedy tylne kółko jest coraz bliżej naszej głowy, musimy wyprostować kierownicę do naturalnej pozycji. Kiedy już kierownica jest wyprostowana, pozostaje nam doprowadzenie podestu do pozycji początkowej i spokojne zlądowanie. Tak jak mówiłem, trik wymaga użycia siły, szczególnie jeśli jeździmy na większej hulajnodze albo małej prędkości. Niektórzy na inwarda mówią wiosło, a do wiosłowania trzeba się wysilić. Jeśli już ruch kierownicy mamy opanowany, to przechodzimy do nauki wykopania podestu. Żeby prawidłowo wykopać podest, musisz pamiętać o tym, że jego wykopanie musi być wykonane jak najszybciej, jak najmocniej oraz przede wszystkim pewnie. Podest musi przemieścić się nad Twoją głową po linii prostej. Podczas lotu nie może zakręcić się nawet trochę tail whipa, bo to tylko utrudni nasze zlądowanie. Musimy sobie ułatwiać triki, a nie utrudniać, co nie? Dlatego nasze nogi musimy ułożyć w następujący sposób. Ustawiamy nogi w wygodnej dla nas pozycji, a następnie wysuwamy delikatnie nasze palce poza podest. Dzięki temu podczas wyskoku zmniejszymy szanse na to, że nasze nogi utkną na podeście i inward nie pociągnie nas za sobą. Będzie nam po prostu łatwiej z niego zeskoczyć. Poza tym z wysuniętymi palcami jest to o wiele wygodniejszy wykop. Co za tym idzie, nasz inward będzie jeszcze lepszy, ładniejszy i szybszy. Kiedy już opanowaliście ruch kierownicy oraz wyskok, możemy przejść na próbowanie z rampy. Najlepszą przeszkodą do nauczenia się wiosłowania jest flybox. Im szybciej będziecie jechać, tym wygodniej będzie Wam go zakręcić. Dzięki temu zużyjecie o wiele mniej siły. Po mocnym wykopaniu podestu pamiętaj, żeby z podobną siłą szarpnąć kierownicą. Innymi słowy, siła użycia Twoich nóg oraz rąk musi być podobna. Ruch inwarda musi być płynny. Podczas lotu obie siły rąk i nóg muszą się ze sobą zsynchronizować. Jeśli nie będzie Wam to wychodzić, nie przejmujcie się tym. Wyczucie wymaga wielu prób. To wszystko, co mogę Wam powiedzieć o poradach do wiosłowania hulajnogą. Pamiętajcie o wystawieniu Waszych palców poza podest przed spróbowaniem inwarda oraz założeniu kasku. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. Naura.
Okej, mam nadzieję, że przy pomocy mojej i Maćka Winnickiego, który stoi za kamerą, nauczyliście się inwarda. Standardowo łapeczka w górę, subskrypcja i do zobaczenia. Elo!